Cześć, pokażę Wam teraz plafony z wbudowanym źródłem światła LED. Takie plafony mamy w dwóch wersjach. Pierwsza podstawowa wersja to plafon z wbudowanym źródłem światła załączany włącznikiem, a druga wersja to plafon z wbudowanym dodatkowo czujnikiem ruchu i zmierzchu. Ten czujnik posiada regulację czułości, natężenia światła i czasu świecenia. Regulacja jest bardzo płynna i łatwa do ustawienia. Jest to produkt, który wspólnoty mieszkaniowe najczęściej wybierają do oświetlania klatek schodowych. Nie ma tutaj żarówki, którą ktoś mógłby wykręcić i sobie pożyczyć. Źródło światła jest wbudowane, przymocowane na stałe. Światło automatycznie się załącza i wyłącza, więc mamy maksymalną oszczędność na prądzie. Jeżeli szukacie lampy do siebie przed dom, żeby oświetlała podwórko, też jest to bardzo wygodne rozwiązanie, ale takiego plafonu nie da się załączyć na stałe, żeby świecił cały czas. Jeżeli chcecie załączyć lampę na stałe, to musicie wziąć taki załączany na włącznik. Same lampy są bardzo łatwe w podpięciu. Wystarczy do nich doprowadzić wysokie napięcie. Po podłączeniu do prądu lampa świeci, a kiedy założymy klosz, światło jest bardzo dobrze rozproszone, dlatego taka lampa nadaje się doskonale do oświetlania każdej powierzchni. Jeżeli mielibyście jakieś pytania dotyczące wyboru konkretnej lampy, dzwońcie lub piszcie. Zapraszam do kontaktu. Dzięki wielkie.